Pokazuję Państwu to narzędzie, bo tak naprawdę zaczęliśmy z tego korzystać w zeszłym roku i dla niektórych części organizacji, w niektórych częściach organizacji się to przyjęło świetnie. Jeżeli chodzi o administrację, mamy takie działy na uczelni na Koźmińskim, gdzie to funkcjonuje rewelacyjnie. Praktycznie wszystkie osoby z działów na przykład związanych ze szkoleniami, wszystkie osoby z tego korzystają do tego stopnia, że jak ostatnio rozmawiałem ze swoją koleżanką, która jest koordynatorem takiego Centrum Rozwoju Edukacji, powiedziała, że właściwie odkąd zaczęła korzystać z Podio, to ilość maili, które dostaje, spadła jakieś 60-70%. Dlaczego? No bo zamiast wysyłać setki maili dziennie, wchodzi po prostu do danego wątku, w którym te wszystkie informacje są zebrane.
Możemy się zastanawiać nad jakością, tak? Tam w tym polskim filmie te najazdy kamerą były za słabe, tam na przykład nie było pokazane dokładnie, jak należy to ustawić. Można było mieć jakieś zastrzeżenia, ale kolejne próby i dostępność tych materiałów spowodowała, że ja się w końcu tego nauczyłem. My nazwaliśmy krótki materiał wideo albo materiał audio pigułką wiedzy. On jest dostępny w tym czasie, kiedy jest potrzebny, czyli skorzystałem, wyszukałem i użyłem. Więcej nie będę tego oglądał, bo to nie jest film fabularny, który mnie będzie tam jakoś interesował. Użyłem wtedy, kiedy potrzebowałem tej wiedzy. Kto z Państwa się nauczył czegokolwiek z takiego materiału? Proszę. Raz, dwa, mamy 3, 4, 5 osób. Mamy super wyspecjalizowaną grupę.
Warto wiedzieć, czego się oczekuje od szkoleń, które miałyby nas aktywizować zawodowo. Jeżeli wiemy, jakie mają być rezultaty kursu bądź szkolenia, to jest nam na pewno łatwiej dokonać wyboru. Oprócz tego zgadzamy się co do tego, że narzędzia powinny być dostosowane do wszystkich, a nie tylko do wybranej wąskiej grupy użytkowników. Bardzo ważna jest w aktywizacji zawodowej, w rozwoju każdego z nas motywacja, otwartość na zmiany, otwartość na uczenie się i korzystanie z tych narzędzi. Zdajemy sobie również sprawę z tego, że w internecie mamy ogrom informacji i powinniśmy próbować znaleźć sposób na Selekcjonowanie tych informacji, bo dopóki jest, w cudzysłowie nazwijmy to, ten śmietnik informacji i musimy poświęcić bardzo dużo czasu na to, żeby wyszukać to, czego potrzebujemy, to istotne jest, by wiedzieć, czego szukamy, czego oczekujemy i w jaki sposób mielibyśmy się doszkalać, w jaki sposób mielibyśmy te swoje kompetencje zawodowe podnosić. Zgadzamy się również co do tego, że narzędzia TIK są nam niezbędne, tej machiny nie da się już zatrzymać, musimy się cały czas dokształcać, z tym, że no, mamy cały czas z tyłu głowy to, że bez chęci, bez motywacji nie jest to oczywiście możliwe.